Dzisiaj pokażę Wam, jak prawidłowo dopasować wytok i napierśnik. Zaczniemy od wytoka. Zwróćcie uwagę. Macie taki pasek na szyję i ten pasek musi ściśle przylegać do szyi. On nie może być ani za długi, ani też zupełnie krótki, żeby się nie wrzynał tutaj. Tu są dziurki do regulacji. Drugą sprawą jest długość tego paska tutaj na piersi. On nie może zwisać, ponieważ jak będzie zwisał, stanowi niebezpieczeństwo przy skoku, że koń może wsadzić tutaj nogę i zaczepić się nogą przy lądowaniu. Do tego też służy, zwróćcie uwagę, tutaj taka gumka. Jeśli nie macie tej gumki, może być tak, że ten pasek po prostu będzie Wam zwisał tu nisko pod nogami i ta gumka zabezpiecza przed wypadaniem tego. Następną sprawą są widełki, czyli długość tych ramion. One muszą sięgać do kości tutaj, do ganaszy konia. Nie mogą być za krótkie. Teraz Wam pokażę, jak prawidłowo zamocować napierśnik. Zwróćcie uwagę, napierśnik ma taki pasek tutaj pod spodem, regulowany na dziurki. Możecie ten element tu wydłużać i skracać. Musicie pamiętać, że on nie może być za długi, ponieważ podczas skoku koń może wsadzić tutaj podkowę lub kopyto i po prostu nie wylądować. Nie może być też za mocno za ścisło zapięty, ponieważ będzie uciskał konia w pierś. Drugą sprawą są widełki. One muszą być przy lekko podniesionej głowie na takiej długości, dosięgając tutaj do ganaszy. Trzecią sprawą jest przytwierdzenie napierśnika do siodła. Napierśnik powoduje to, że nasze siodło nie zsuwa się do tyłu, więc lekko je przytrzymuje. Tak więc te części tutaj muszą być też lekko napięte i przypięte, zwróćcie uwagę, tutaj do góry do siodła. Pierwszymi błędami są za krótki wytok. Zobaczcie, taki, który nie dosięga tutaj i wodza będzie Wam się na nim załamywać. Za ciasny wytok. Zobaczcie, taki, który będzie wrzynał się tutaj w piersi. Za luźny wytok, zwróćcie uwagę, nie może to zwisać tutaj pomiędzy piersiami w ten sposób.